Witajcie na kanale Dwie Działki. Najwyższa pora kończyć sezon. W tym roku wyjątkowo szybko ten moment nastąpił, gdyż już we wrześniu, właściwie na koniec września, właściwie w połowie września, przyszedł czas na definitywne zebranie tego, co tutaj na jednej z dwóch działek wyrosło. Przede wszystkim, co się rzuca w oczy, to bardzo duży urodzaj papryki. Jest jej naprawdę sporo, z czego jestem bardzo zadowolony. Jak widzicie tutaj, to co powoduje, że tak szybko kończymy ten sezon, przymrozki. Pojawiły się wczesne przymrozki. Mniej więcej tydzień temu tutaj był no, naprawdę dość spory chłód. Wszystkie dynie zostały zmrożone. Papryki szczęśliwie zostały w porę nakryte, no i są, jest co zbierać. To powinny być czerwone papryki, no będą zebrane różnokolorowe. Może część jeszcze dojdzie, a może nie, no to już nie ma tutaj znaczenia. Już te papryki były kosztowane, są pyszne, mogę Wam to zaręczyć. Pomidory. Pomidory jeszcze są, one z racji tego, że były nieco wyżej, to się ostały, mróz ich, ten chłód ich nie dopadł. Zaraza pomidorowa oczywiście w tym roku jest, a jakże, ale nie jest na tyle mocna, żeby zupełnie zniszczyć plony. W tym roku te pomidory już są inaczej, w tym roku te pomidory były już inaczej prowadzone. Było między sadzonkami dużo przewiewu, były no, odpowiednio, odpowiednio prowadzone, tak. Mimo to zaraza i tak jest, po prostu zaraza ziemniaczana na pomidorach to jest coś takiego, z czym trzeba się zaprzyjaźnić. Były wykonane dwa opryski w tym sezonie, żeby spowolnić rozwój tej zarazy. No i naprawdę dobre plony te pomidorowe udało się pozyskać w tym roku, gdyż już w tym momencie jest ponad kilogram ususzonych pomidorów, więc naprawdę całkiem sporo. No i do tego dochodzi jeszcze kilka słoiczków z przecierem pomidorowym. To, co było tutaj hodowane, to po pierwsze bawole serce, po drugie pomidor malinowy o kolorze żółtym, to te tutaj. I je naprawdę mogę polecić, gdyż o wiele lepiej te pomidory, te malinowe, żółte, o wiele lepiej sprawują się od bawolich serc.
Są trwalsze, smaczniejsze oraz no, ten pokrój roślin jest bardzo kompaktowy. No i są one też bardzo plenne. Bardzo dużo na tych niewielkich krzaczkach dobrej jakości dużych pomidorów udało się pozyskać. Dodatkowo, gdzieniegdzie, co trzecią dziurę są też posadzone pomidory bezpalikowe odmiany Lubań. One są takie mniej więcej jak te pomidory, które możemy w supermarkecie kupić, takie bardzo klasyczne, ale też bardzo dobre. Tak więc zbieram to wszystko, to co może zostać zebrane. Tam w oddali czerwieni się bardzo dużo jabłek. Widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!